Ła. O kurwa. Ale zajebał. Ła. Kurwa. O, beteki, motor, nice. Beteki jak najbardziej, I need. W końcu ten 120 beteków. Ale ciemno, nie? Tu w ogóle nawet RR-ka się może zrespić. Oglądałem jakieś shota, że chłop tu RR-kę znalazł. To trzeba mieć życiowego farta, nie? Dobra, gdzie my idziemy? Crossroads, Ruaf. Okej. A idę zobaczyć, co oni się tam tak strzelają. To nie w moim kierunku za bardzo. Ale przejdziemy się, widzowie. Kurde, znowu granatów nie wziąłem. No ja pierdolę. Czemu znowu granatów nie wzięliśmy? Cholera. Kurde, nie lubię tu w chuj przechodzić przez to ogrodzenie. Byłem pomijany. Transparentny. Może ktoś zaraz komputery będzie chciał lutować. Ja akurat się napatoczy na mój pocisk.
Jak myślicie? Ja nie wiem, gdzie ten dźwięk był przede mną jeden, czy za mną? No na razie klasycznie się. Ten metal. Kurwa, nie wiem, czy on przede mną, czy za mną. Powie mi ktoś światło? A wydaje mi się, że przede mną bardziej. Ale już nie wiem, zgłupiałem. Ła. O kurwa. Ale zajeba. Ła. Kurwa. Hu, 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 hu. Hu, hu, hu. Kurwa, popatrz się! <laughs> Ja pierdolę, widzowie. Chłopy, co mi zrobiły? Armagedon. Ich w ogóle ze trzech było, wiecie?
Капец тебе, служивый!
Nie. A to snajper, o kurwa.
Jeszcze jeden. Tamten mi się wydaje, że tamtędy przeszedł. O się słyszę. Ale dymy, kurwa. Co tu się dzieje w tym Tarkowie dzisiaj, to ja nie mam pytań. A to nie wiedziałem, Sirius. I czemu mi się nie naprawiło? Kurwa mać. Tam się strzelają jeszcze. Aha, jeszcze jeden CMS mam. Zjebałem. Mogę nogi naprawić. Kurwa. Aha, bo chyba jak ładuję magazynek, to mi przerywa. Dobra, nieważne. Ach. Już mam energię.
Wody teraz nie mam, to jest najgorsze. Ja damy radę, widzowie. Jeszcze jeden chłop nam został, ich trzech było. Nie, przerywałem, jak ładowałem amunicję. Który mam level? Nie, ostatnio mało gram. Ja potrzebuję medykamentów, widzowie, bo inaczej to będzie katastrofa. Idę chyba na budowę zacząć do leczenia. I zaraz tu wrócimy. O nie. O kurwa. Uju. Uju, wanna watch. Peteczki? Nie. O kurwa. Zanim ja tam wrócę, ten chłop pewnie ich pozbierać, sobie ucieknie. Ale no cóż. Ja w ogóle na farcie, ja nie wiem, jak ja to przeżyłem, zacznijmy od tego. Tak mi rozdupcyli. Chłopy mi Armagedon zrobili. A se żyje elegancko.
Кидаю гранату!
Ej, to nie są te obstawy bossa? Nie, dobra. Dzięki za pancerz, kolego.
Proszę, niech to będzie CMS, widzowie. Morfina. Kurde, chyba CMS już nie znajdę, co? Terek. Albo jakieś painkillersy chociaż. Dobra, to na pewno nie będą. O, medsy, nice. Kurwa, no. U góry jeszcze jest ta medyczna, nie? No, morfina to painkiller w sumie, prawda.
Да! О, вижу их!
O kurwa.
Вот он!
Gdzie on był? Z góry?
Лизана, кончала!
O kurwa. Co jest? Kurwa. Co się dzieje?
Вон он, упырь!
Kurwa. <laughs> Mocium panie, co tu się dzieje? Jak tak dalej pójdzie, to mi ammo nie starczy. O kurwa! Widzowie! Nie, nie, przerwij, przerwij, czekaj, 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 czekaj. CMS-ik. <laughs> No tego to bym się nie spodziewał. Nice. Szkoda, że akacze nie mamy, bo akurat beteki mam to. Ale jaja. Dawno takiego meczu nie było. Na customsach to jednak dymy fest.
Jeszcze medy by się jakieś przydały, co nie? Jak ktoś tu chodzi. Wodę zaraz dobędę. Na luzaczku.
Вон он, упырь! Вон он, вон он, блядь! Ебать его!
Nie no, to jest niewiarygodne. 5 ammo mi zostało. To jak ja mam iść tam się z nimi bić dalej, widzowie? Powie ktoś? Jeszcze na dole ktoś chodzi, na bank. Jestem pewny, że ktoś jeszcze na dole chodził. Dawaj ty.
Ох, хера себе! Пацан готов! Ну и чё ты сюда приехал? Вот!
<laughs> To broń mi się zacięła, czajcie? Kurwa, hit. Nie no, to chyba zekstraktuję stąd. <laughs> Co tu się w ogóle dzieje, ty?
Ty, tu jeszcze ma jakieś ammo, widzowie. N995. O, to z tego. Trzeba pomalutku strzelać. I damy radę jeszcze tam pójść na te dymy. Zabić tego ostatniego, zebrać te ciała. A jak nie, to nawet się pójdę wyjebie. Jednak bardzo ciekawy mecz. Tylko te nawodnienie musimy sobie jeszcze zbić jakoś. Tu były te medy, nie? No właśnie. Pytasz, jak leci? Jak leci? Weź tam poskolaj główkę. Dobra, niech będzie. 25 mamy, tak? Pocisku? Dobrze mówię? Ty, tu mam jakieś takie fajniejsze TVPO. Ok. O, wiedziałem, że coś tu ominąłem, widzowie. Idźku, gulniemy, idziemy tam. <laughs> Tego trzeciego wyjaśniać, a co?
Ale farta mieliśmy z tym CMS-em. Po prostu to jest nieprawdopodobne, jakie trzeba mieć szczęście. No, gas analyzer. Hold the fire because the wipe. Jak znajdę gas analyzer, to tylko z wipe'em mi się kojarzy i z niczym innym. Dobra, idę dokończyć dzieło zniszczenia. Ten chłop to albo jest w chuj cierpliwy, tylko mi tej wody zabraknie cały czas. Bo ja na Crossroadsy muszę iść, widzowie. To sobie ZBeki w sumie otworzymy, o. Ten chłop albo jest mega cierpliwy, albo już ich zebrał i spierdolił. Ale jak jest na tyle cierpliwy, że ja całą budowę zdążyłem zlutować, tam takie dymy na budowę zrobić, CMS-ować się całego. I jeżeli on tam nadal siedzi, to i mnie zabije, to nie mam pytań. Naprawdę, to ja wtedy nie mam pytań. Ale wątpię. Ile można mieć cierpliwości? Chyba każdy by już stracił cierpliwość i by wyszedł. Albo by zebrał kolegów i by wyszedł. Ja tylko mam nadzieję, że on po prostu sobie spierdolił. Że uciekł z mapy, nie? Tu mu jednego zabiłem. A, pozbierasz ziomków. Ty ktoś tu? Ej, za płotem kogoś słyszałem, a ten chyba kampił na mnie. Nie wiem. A, on nadal chyba tam siedział, czajcie? <laughs> Wow.